Cindy Wiadomości! Odcinek szesnasty. Dzień dobry wszystkim. Chciałabym tylko pochwalić, że Cindy pierwszy raz zniosła jajko. <laughs> Naprawdę, nawet mogę pokazać skorupkę. Chodźcie, pokażę wam. <laughs> Dobra, niech Cindy też idzie. Chodź, Cindy, idziemy.
Dobra, idę.
No.
No.
O. Nie bój się.
Ona tam do królików.
Um, a Co my mieliśmy?
Cindy!
Aha, pokazać jajeczko. Chodźcie, chodźcie wszyscy z nami. Spokój, spokój, spokój.
Cindy! Oj, oj.
Dobra, gdzie to jajko? O, patrzcie! Skorupka od jajka. Czy to Cindy zniosła to jajko? Nikt nie wie. Tam, tam, tam.
Tam, tam!
Cindy Wiadomości! Dobra, Cindy, pokaż, kto tu jest ładnym pieskiem, grzecznym pieskiem. Co się stało? Szybko, Cindy, szukaj! Szukaj!
Czekaj!
Idziemy, szybko! Biegnij!
Czekaj! Nie, nie, nie! A dobra. E tam.
Spokój, spokój! Cindy! Oj, oj!
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No kto Taty jabłko. Ciągle jest.
No, Cindy! Tam.
A ja włączę.
Chodź, idziemy. O.
Bo tu masz tego cukierka. No idziemy. Idziemy.
Idziemy, Cindy.
Robi Cindy wiadomości.
Dobrze. Przerwa w Cindy wiadomości.
Chcesz mieć takiego ładnego psa?
No psia? Załatwione! Cindy wiadomości wszystko ci załatwi. Pod warunkiem, że będziesz oglądał
Cindy wiadomości!
Dobrze. Witamy po przerwie. Cindy, chodź tu. Cindy, dostaniesz cukierka.
Nasza gwiazda.
Cindy, Cindy.
Cindy!
Cindy dzisiaj.
Cindy, trzymaj się. Wow! Cinda!
Cinduś.
A? O! Wow!
Zrób tak jeszcze raz.
Dobra. I? Ej, już! Zobacz. Zobacz.
Cindy.
Ej, i to jest zamknięta. Jocie! Zobacz! Pali!
Co się dzieje?
Tata, szybko! Kiełbaski! Kiełbaski szybko! Tędy! To takie robi?
Po co takie coś?
Ale ja. To jest taka podkładka.
Wujek, jak to się zapaliło?
No, tata... No. Spawał, spawał. I wiesz, były iskry. No i wtedy nagle tata, tata chyba to wyrzucił.
Cindy!
I wtedy to było.
Cindy!
Ej, nagrywałeś ten ogień?
Tak!
O, to super!
Będziemy mieli dużo fanów.
Jo!
Okej, chodźmy.
Chcemy wiadomości!
<laughs> Cindula.
Pinda, pinda, pinda!
<laughs> Chodź, Cindula, idziemy.
Ale to za ja. No Cindy, chodź!
Idziemy przez tajemny tunel.
Nie! Mamy!
Idziemy przez tajemny tunel. Czekaj, Cindy. Czekaj, ja pierwsza. Chodź, Cindy. Chodź. Nasza gwiazda.
E!
Jak tu strasznie.
No, okropnie. To jest jakby dżungla.
Mhm. Wow. Tarantura! Cofamy się, cofamy się, cofamy się.
Tarantura.
Tak, byliśmy w dżungli. Spokój, spokój, Cindy.
Spokój!
Cindy, spokój, spokój.
Spokój! Cinda, nic się nie stało.
Cindula. Cindy, chodź. Idziemy do tajemnej piwnicy.
Krzyżak.
Gdzie?
Mieliśmy takiego grubego krzyżaka.
Matko Boska. Chodź, idziemy.
Fuj. Nie. A może on jest w tych kamieniach? Ble. To był...
Cindy, co się stało?
Ble. Jakiś taki dziwne nogi miał.
Różowa głowa.
Jak ty to zrobiłeś?
Stań tutaj, Cindy. Tutaj stań.
Jak ty to zrobiłeś?
Chodzimy.
Ej, ciekawe, czy to tak w necie też będzie.
No tak, będzie.
Ja! To dopiero. Cinda! Dobra, zrobimy więcej filmików. Cindy wiadomości czy jeden?
Dobra, następny odcinek. Cindy Wiadomości!
Cindy wiadomości!
W kolejnym odcinku, czyli siedemnastym. Witamy wszystkich.
O, ty.
Cindy będzie pokonywać tor przeszkód. Biegamy, Cindy! Dawaj, Cindy! Tutaj. Tutaj, przeskocz. Chodź tak jak ja. O, przejdź. No chodź.
Chodź, chodź.
Cindy.
No, ładnie.
Teraz tak. Zobacz, Cindy. Tak. Zrób tak.
Chodź, chodź. Chodź. Sindala. O. Pam, param, pa, pam.
<laughs> Pięknie. A teraz niech Cindula skoczy do skrzyni. Tutaj, tutaj skocz. Tutaj Cindula.
Tutaj.
Cindy! Tu.
Cinda.
Tu.
Chodź, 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 chodź.
Statek kosmiczny. Chodź, czekaj, ale nie ruszaj tym.
Chodź.
Cindy!
Cinda.
Chodź. Chodź. Pięknie.
Blisko.
Sta nie, sta statek kosmiczny.
Dobra. Wow, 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 wow.
Ła, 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 ła. A, trociny!
A!
Wszystko.
Nie, one spadają niektóre. To dobrze.
Masz rację, będzie mniej trocin.
No.
Wow, wow, wow.
E, my jeszcze nagrywamy.
<laughs> No właśnie.
Nagrywamy. Dobra.
Dobra, starczy. O, patrz, jakie fajne przeciążenie.
Syna wiadomości. Ej no.
Dobrze, następny... Od... Nie, teraz krótka reklama. Chcesz, żeby twoje kwiaty były takie piękne? Nie ma sprawy. Wyciągnij się stamtąd. Nie ma sprawy.